Siema, jestem Błażej, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z G T A pięć. W tym odcinku zrobimy sobie import, export, czyli sobie skradniemy jakieś auto, potem je sprzedamy, niekoniecznie te, skra-, co skradniemy, bo mam już kilka takich w magazynie, także no dołączymy do SecuroServ i ciśniemy do mojego biura. Biuro jest tutaj i tak wiem, mógłbym wezwać sobie Terrorbyte'a, aczkolwiek po co? Skoro można się tutaj przejechać, pogadać i w ogóle. Już na starcie zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. No. I możecie nawet kliknąć dzwoneczek, żeby otrzymywać wszelkie powiadomienia na tym kanale o live'ach i odcinkach, bo warto, bo są fajne filmy i live'y. Więc no, my tu ciśniemy. Ym, ogółem do importu i eksportu polecam właśnie jeździć Kurumą, bo nie, nie, nie zawsze trafią się takie misje, w których po prostu podjeżdżacie i bierzecie auto. Czasami trzeba się postrzelać albo coś takiego. No i bezpiecznie jest w Kurumie, nie? No bo po co ginąć? Z Kurumą będzie szybciej. A Kuruma nie jest też wolnym autem, ona jest dosyć szybka. I nawet fajna. Mi się Kuruma podoba. A wy możecie ocenić w komentarzach, czy wam się podoba, czy nie. I ogółem możecie napisać też w komentarzach, jakie inne gry chcecie widzieć na moim kanale, także no, ja widzę wasze tu komentarze teraz, musicie je napis-, musi-, musicie napisać komentarz teraz, jaką grę chcecie zobaczyć jeszcze na moim kanale, bo jestem ciekawy, ja mam dużo gier na komputerze, więc no, luźno. Już jesteśmy przy naszym biurze, znaczy moim biurze. Mm. I no, i sobie weźmiemy jakieś autko. Mam nadzieję, że będzie wartość wysoka, ale to się zaraz okaże. Uwaga, uwaga, wchodzimy. Ogółem to jest mój pierwszy odcinek z G T A, więc no jeśli będzie jakaś zła jakość czy coś, no to sorry, ale dopiero tu ustawiam na O B S-ie. Dobra, wbijamy tu. Mine biuro. Pod-, podbijamy teraz do komputerka i szukamy jakiegoś zlecenia na auto. No i dobra, namierzamy pojazd i uwaga, wartość wysoka, Z-Type. Tablica C E O. No to widzicie, udała się, udało nam się. Wartość wysoka, więc jest naprawdę spoko. Wartość wysoka to jest sto tysięcy prowizji. O nie, wszedłem do pierwszego poziomu garażu. Niepotrzebne. Jednak postanowiłem, że po co mam w Kurumie siedzieć, skoro mogę wam się pochwalić moim nowym autem, które jest naprawdę szybkie. Tak wygląda ono w środku, jak widzicie. Emerus, polecam wam. Teraz jest w zniżce, w sensie nie wiem, czy jest, czy jest, ale jak ja je brałem, to było w zniżce za chyba milion siedemset, coś w tym stylu. No i widzicie, blisko tutaj do Vespucci Canals mam podjechać, więc zobaczymy. Nie wiem, czy w ogóle robiłem tutaj takie ten, taką misję na auto. Tutaj gdzieś. To może być ciekawe, a także zobaczymy. Nawet fajnie brzmi, co nie?
Jedź za Kurumą do kryjówki. Eee, to jest takie... To jest takie, powiem wam, że właśnie do tej misji potrzebna mi jest Kuruma, bo po prostu będzie dużo typów i w ogóle. Więc no, my damy się wykryć, bo po co mamy jechać tak powoli, bo to za długo potrwa. Bo on i tak nas doprowadzi i tak do celu i przynajmniej teraz będzie szybciej jechać. Więc no, powiem wam, że teraz może być trochę trudno, bo nam się trafiło tak, że no nie mamy teraz Kurumy, tylko mamy super szybki samochód, który nie jest dobrze opancerzony. Więc no, jak będziemy się z nimi strzelać, no to trochę to potrwa. Ale wiecie, ja mam dwieście szósty level, no prawie dwieście, dwieście siódmy, no ale to... I teraz uwaga, nie, to nie jest nic cheatowane ani nic. Ja w G T A mam prawie sześćset trzydzieści godzin, albo ponad już nawet sześćset trzydzieści godzin, więc wiecie, ja G T A mam tutaj od pff, trzech albo czterech lat, więc no w G T A bardzo dużo gram. I od dawna, więc no wiecie, dlatego taki level... Co? X D? X D? Nie wierzę. <laughs> Daj, pomożemy mu? Bo się zbaguje mi misja. X D. Nie wierzę. Co tu się stało? Gdzieś to? Jak się wydupił. Co za typ. I pewnie misja by mi się zwaliła wtedy. A dobra. Błażej tu jest czujny. Jak ten gościu jeździ? Masakra, dobra, prowadź mnie do tej kryjówki. Ta kryjówka pewnie jest tam, gdzie zawsze. Jak ten typ jeździ, to ja nie mam pytań, nie? Come on. I ogółem możecie pisać w komentarzach, czy wolicie takie dłuższe odcinki na przykład z G T A i w ogóle, czy krótsze. Nie wiem. Ja tam jestem otwarty na wasze propozycje dotyczące długości odcinków i tego, jakie gry chcecie tutaj widzieć na kanale. Ja oczywiście będę sobie, oprócz tego co napiszecie, nagrywać takie gierki, jakie tutaj lubię sobie pogrywać i w ogóle. I myślę, że wam się każdy, że większości z was się spodoba na pewno. No bo kto nie lubi G T A? No G T A jest spoko grą. Naprawdę. I czekam na G T A sześć. Podobno były gdzieś tam takie informacje, że może nawet dzisiaj będzie, albo że nie wiem, jutro trailer, coś w tym stylu, ale ile w tym prawdy, to nie wiem. Czy to jest tutaj? Tak, to jest tutaj, słuchajcie. I uwaga, jak widzicie, jesteśmy ostrzeliwani i to ostro. Dobra, czekajcie. E, ja się tu schowam szybko, wyciągnę sobie broń. Będzie mi trochę ciężej, bo teraz mam gadanie na przycisk, ale to z tego powodu, e, żeby nie było słychać wszystkiego z tła. Czekajcie. Tylko ich tu pozabijam. Aha! Aha, jak zginąłem. Widzieliście to? Mówiłem, będzie trudno, dlatego lepiej Kurumą tutaj podjechać sobie i cyk cyk, opancerzoną i nie ma wtedy problemu. Ale my damy sobie radę, no, ja mam dwieście szósty level, no. Nie oszukujmy się, to jest easy. Tylko oni naprawdę mocno zadają to H P, jak widzicie. To jest ta furka? Czemu to nie siadło?
Nie chcę uszkodzić tej fury, nie? Dlatego tak delikatnie strzelam. Siedź delikatnie. Ostrożnie. Ten gdzie się schował, patrzcie. On zginął? Zginął. Dobra, jeszcze mamy tu jednego. Co ty robisz? Co to było? Czemu on skoczył tak? Nie chciałem tak zrobić. Halo. Gdzie ten typ jest, bo nie widzę go. Ja nie widzę go. Gdzie on jest? Halo, typie, no. Strzelam i nawet nie wiem skąd. O nie, dobra. Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Kradniemy tego Z-Type'a i mam to gdzieś. Mam gdzieś tych typów, bo oni mnie denerwują. Trudno, najwyżej będzie dużo do opłacenia. Chyba że tu jest ten typ. Dobra, trudno, mam to gdzieś. Kradniemy to auto. tysiąc pięćset już prawie do naprawy. Masakra, dobra. Żeby drzwi mi tego nie wyrwało. Pyk, dobra, uciekamy. Pewnie będą mnie gonić, ale zobaczcie, do mojego magazynu pojazdów mamy tylko kilometr i siedemdziesiąt sześć, więc no. Więc bliziutko, nawet jak tutaj zaczną nas gonić czy coś, to raczej nie powinni za dużo uszkodzić. No właśnie. Standardowo. Mam nadzieję, że jak będziemy sprzedawać to autko, bo zdecydowałem właśnie, że to sprzedamy, bo to jest jedyna moja wysoka wartość, którą teraz będę posiadać w magazynie. No to właśnie sprzedamy sobie tego Z-Type'a, bo on nawet spoko wygląda. No i ma nawet taki spoko dźwięk. Tak mi się wydaje, ale to wszystko ogarniemy dopiero jak już przerobimy to auto. Takie będzie gotowe do sprzedania już. Zobaczycie sobie tuning i w ogóle. Uwaga, uwaga. dwieście metrów. I zaraz wbijamy sobie to autko naprawić i zrobić takie lepsze. Aż do, takie gotowe do sprzedania. Dobra, dostarczono. Trochę było ciężko, no bo nie miałem tej kurumy. Tak to by było wiele łatwiej i szybciej, ale dobra. Przynajmniej widzieliście, jak zginąłem. <laughs> Ile? Trzy razy? Chyba trzy razy, co nie? Jak nie, to możecie mnie poprawić w komentarzu. Dobra, wsiadamy, wsiadamy, pff, siadamy na krzesełko i szukamy tutaj na laptopie jakiegoś kupca na to auto. Wy widzicie, takie mam tutaj auta na razie w tym do sprzedaży. Większość to klasa standardowa albo średnia. Bierzemy klasa wysoka. Aha, muszę czekać siedem minut, więc mm, do zobaczenia, aż będzie gotowe do sprzedania. Okej, no to już poczekałem dla was, to jest siedem minut aż. I możemy sprzedać tą klasę wysoką, więc klikam tutaj eksportuj, e, prowizja sto tysięcy oczywiście. W ogóle zauważyłem, że dźwięk z gry był trochę za cichy, dlatego teraz go podgłosiłem, więc jeśli będzie teraz za głośno, to ja nie wiem, co, co ja zrobię. Nie wiem, wkurzę się.
Więc nie wiem, no tutaj weźmiemy sobie jakiś chromowany, tu już nie będę po prostu przedłużać, tylko weźmiemy sobie byle co. To nie musi być idealnie, wiecie, bo to po prostu to nie jest auto dla nas, tylko to auto po prostu sprzedajemy. Dla nas się liczy tylko kasa z tego auta, więc no. I musimy uważać, żeby tego auta nie rozwalić, chociaż wiecie co, neony dam, tak dla zasady, bo ja lubię bardzo neony w autach. Damy sobie niebieskie na przykład, bo na przykład spoko będzie. Progi zostawimy, bo są spoko, damy limuzynowe przyciemnianie szyb, bo wiecie, wiecie jak jest. Może nie, tutaj weźmiemy z Lowridera i weźmiemy sobie moje ukochane dolary, o właśnie tu, pyk. Będziemy sobie zrobić dym spod opon niebieski na przykład. Yy, I co? I gotowe. Dobra, no to ciśniemy ze sprzedażą teraz. Uwaga, czy to się wczytało? Ok, pojazd eksportowy, dostarcz Z-Type do nabywcy. No to kosztowało nas to dwadzieścia tysięcy, czyli będziemy mieli osiemdziesiąt tysięcy czystego zysku z tego auta. Oczywiście, jeśli nie spadnie nam prowizja. A jak może spaść, spaść prowizja? Oczywiście w prosty sposób, jak przywalimy w coś, albo ktoś do nas strzeli, czy coś się stanie z tym autem. Więc no, musimy uważać. Mam nadzieję, że tutaj... Ej, posłuchajcie, jak to auto brzmi. Ej, mam wrażenie, że ono teraz lepiej brzmi niż, niż wcześniej. O kurde, obrysowałem, a mi nie zabrało żadnej prowizji, ale fart. Wyskoczył mi tak ten tir. Masakra. Dobra, nie musimy daleko jechać. E, musiałem czekać z tego powodu, że... O kurde, opresor. Boję się trochę, że mi może rozwalić auto. O nie, on już mnie na mapie widzi. Proszę nie, nie niszcz mi auta. Ja tak bardzo ciężko pracowałem na nie. Nie no, w sumie, nie no, w sumie tak. No bo wiecie, pojechałem sobie w super szybkim aucie zamiast kurumą opancerzoną, no i trochę zeszło. Ale dobra, no już półtora kilometra, nie ma opcji, że on mnie rozwali. On tam, nie wiem, awkuje albo co robi. Wiecie, trzeba uważać na tych graczy w G T A, bo często są agresywni, kupują sobie te swoje opresorki śmieszne. Ja też mam opresora dwójkę, bo jest spoko, szyb, szyb, szybki ten motorek jest, jeśli to w ogóle motorem można nazwać, bo to lata, no to taki, nie wiem, latający motor, <laughs> coś w tym stylu. No i wiecie, kupują sobie te opresorki, potem niszczą na sesji wszystko. No jak widzicie, już dojeżdżamy. Może będzie level up na filmie, nie wiem, zobaczymy. Uwaga, uwaga, podjeżdżamy tutaj do La Fuente Blanca. I zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz w ogóle z dźwiękiem jest wszystko ok, że gra głośno, ja też głośno i że wszystko dobrze słychać. Uwaga, zapłata sto tysięcy równe, widzicie zero procent uszkodzeń, zero procent utraty wartości rynkowej, więc sto tysięcy leci na nasze konto. Jak widzicie, mam już ponad Ile? Milion czterysta ponad? I zobaczcie, level up, dwieście siódmy level, także na imporcie i eksporcie można też łatwo sobie dosyć dużo levela wbić i kasy. Więc no. E, To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Za-, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, będę wam o tym przypominał, no bo wiecie, no bo tak trzeba. A ja się z wami teraz żegnam, tak na serio. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach, jakie chcecie gry. Trzymajcie się, cześć!